Jeśli operacja spowoduje trwałe uszkodzenia, Boże, aby tylko nic się nie stało, Panie, uratuj ją, nawet jeśli nie dla mnie. Maricuj jest już na sali operacyjnej, to Ty jesteś odpowiedzialny za to, co się tam stanie. Może wszystko skończy się dobrze. Przestraszyłeś się. Tak. Dopiero teraz niczego nie żałuję. Obyś miał rację. Będzie żyła. I będę ją kochał, bez względu na wszystko. Jeżdżącą na wózku czy leżącą jak kłoda, będę ją kochał, bo Marichui to miłość mego życia. Niech Pan się uspokoi. Nic nie możemy zrobić. Wszystko w rękach Boga i lekarzy. Mariciu będzie walczyła do końca. To dzielna kobieta. Ona pragnie żyć, zwłaszcza dla syna. Tak, jest dzielna. Bardzo ją polubiłam. Naprawdę wierzy pan, że potrafiłabym ją skrzywdzić? Chcę być aktorką, ale nie do tego stopnia, żeby kogoś w tym celu zabić. Już nigdy w ciebie nie zwątpię, obiecuję. Dziękuję. Będę tam za kilka minut. Stało się coś złego? Spotkamy się później. Dlaczego? Muszę stawić się w komisariacie. Tym się właśnie różnimy, Omarze. Ty kochasz Mariciu i zdrową, piękną i pełną życia. Ja zaś kocham ją też w bólu i cierpieniu. Zawsze. Nadal nic nie wiadomo? Nie. Długo to jeszcze potrwa? To skomplikowana operacja. Muszą zachować ostrożność. Jeden fałszywy ruch może spowodować fatalne skutki. Ale ten, kto ją operuje, to wybitny chirurg. To nie zmniejsza jednak ryzyka. Nie wiadomo, co nastąpi po usunięciu skrzepów. Zatem nic to nie pomożemy. Trzeba tylko mieć nadzieję. Pozostaje nam czekać, ufać chirurgowi i modlić się, by wszystko się dobrze skończyło. Jak idzie, doktorze? Oddychanie w normie, puls też. To krytyczny moment. Proszę się skupić. Musimy przygotować się na wszystko. Jesteśmy gotowi oczyścić pole operacyjne, abyśmy nie mieli dla rodziny złych wiadomości. Niech pan się przygotuje, gdyby doszło do krwotoku. Proszę reagować jak najszybciej. W szczypce? Wszystko w rękach Boga. Długo to trwa i jeszcze potrwa, byleby dobrze się skończyło. Nie musisz tu być, jeśli chcesz wyjść. Wolę ci towarzyszyć. To ciekawe, jak wypadek może zmienić sposób patrzenia na pewne rzeczy. Teraz, kiedy mogę stracić Maliciu i... Zaczynam rozumieć, że płynie w niej moja krew, że to moja córka. Być może, gdybym zachował się jak ojciec, kiedy się o tym dowiedziałem, nie doszłoby do wypadku. Miałaby zapewnione utrzymanie i nie pracowałaby w teatrze. Nie ma co gdybać, widocznie tak musiało być. To przeznaczenie. Sami je sobie wykuwamy. Ale człowiek jest wrażliwy i słaby. Czasami jedno słowo może odmienić wszystko. Jedno spojrzenie chwila wahania coś, czego nie powinno się było powiedzieć albo czego nie powiedziało się w porę Masz rację. Jak to się mogło stać? Czy ten Amador Robles ma z tym coś wspólnego? On jest zdolny do wszystkiego, ale nie miał motywu. Potrzebował Mariciu i żywej. Zostanie jednak przesłuchany. To śmieszne. Ile razy mam powtarzać, że nie mam z tym nic wspólnego? Z pewnością można to jakoś wyjaśnić. Ja nie potrafię. Cóż, jesteśmy cierpliwi i znajdziemy wyjaśnienie. Za to wam płacą. Właśnie. A teraz proszę się uspokoić i przedstawić swoją wersję wypadków. Nie mam jej. Nie potrafię wytłumaczyć tego, co się stało. Był pan zakochany w ofierze? Jak poszło? Lekarz o wszystkim Państwa poinformuje. Operacja mogła się nie powieść. A to ja wyraziłem na nią zgodę. Jakby było mało, że ją odtrąciłem jako córkę. Jak zniosę wyrzuty sumienia? I jak powiem o tym Cecilie? Operacja się udała, czy też wystąpiły komplikacje? Musi pan poczekać na chirurga. Pani musi wiedzieć. Dlaczego nie chce mi pani powiedzieć? Nie wolno mi. Lekarz przyjdzie tu, jak tylko będzie mógł. Przepraszam. Zapytałem, czy jest pan zakochany w Alejandrze Robles. Nie. Kiedyś byłem nią zainteresowany, ale już nie jestem. A czy łączyło ją coś z aktorem? Nie. Na pewno? Oczywiście. W każdym razie ta sprawa mnie nie dotyczy. Czy to mogła być próba zabójstwa z zazdrości? Zabójstwa? Oczywiście. Motywem mogła być zazdrość. Ale czyja? Osoby, która zaplanowała zamach? Nikt niczego nie planował. Ktoś musiał się pomylić. Kto? Nie wiem. Ponieważ musimy to ustalić, zaczniemy od początku. Jeszcze raz? Musimy znaleźć sprawcę zabójstwa. Jakiego zabójstwa? Nikt nie umarł. Ofiara jest w ciężkim stanie. Kto wie, czy tu nie chodzi już o zabójstwo? Pielęgniarka coś Ci powiedziała? Nie. Muszę czekać na chirurga, by dowiedzieć się o wynik operacji. Jak się pani czuje? Wyczerpana! Napijesz się kawy? Czemu nie? długa noc. Kiedy poszłam przewinąć Juanita, położyłam się